Więc dzisiaj ja wracam do Polski, co nie? Więc nagram dzisiaj vloga, jak jadę na lotnisko, jak jestem w samolocie, jak ja już tam dojadę. Po prostu zrobimy takiego vloga. Pierwszy raz zrobię vloga po polsku i właśnie chciałem poczekać na ten dzień, jak dopiero tam pojadę i potem zrobię vloga. No i będzie fajnie, co nie? Więc teraz muszę iść pod prysznic. No i się tam trochę spakować jeszcze, bo wczoraj się pakowałem, ale nie skończyłem. Zapomniałem parę rzeczy. No i gitara. Plakat zniknął. Kurde, cukier mi spadł na podłogę. Patrzcie. Kurde. Juice WRLD. No i dobra, ja jadę pod prysznic i widzimy się za chwilę. No więc outfit taki, koszulka czempiona, spodenki Nike. No i zaraz będę bluzę ubierał, bo jeszcze jest trochę zimno, ale no muszę jeszcze spakować kamerki, wszystkie baterie do tej kamery. Bo będę ją dużo używał, będę dużo nagrywał w tej Polsce, będę dużo vlogów będę, bo będę zwiedzał wszędzie, będę w Energylandii w jeden dzień, będę na jakichś zamkach, bo to wszystko będę nagrywał, co nie? Te pokaz ognia w Energylandii, czy jakieś tam te auta, Jezu, nieważne. No i po prostu będę więcej nagrywał teraz po polsku, bo będę w Polsce, co nie? Więc chyba to jest logiczne. Więc no, trzeba zjeść śniadanie. No i trzeba już tam dzwonić po taksówkę, bo zaraz jedziemy na lotnisko i wszystko pokażę. Ale jedziemy trochę wcześniej, lot jest o 15, jest teraz 10, ale przez te covidy i wszystko, to wszystko tak, wszystko jest teraz, Jezu, ile razy powiem wszystko. Wszystko jest teraz tak pomieszane, więc trzeba po prostu wcześniej pojechać, żeby pojechać, to nie? Więc widzimy się za chwilę.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
Więc już jestem w domu, jest następny dzień. Niestety wczoraj mi kamerka padła, więc nie mogłem więcej nagrać, ale trochę krótki vlog, ale zrobię jeszcze vloga cały dzień w ogóle w Polsce. Dzisiaj było wróciłem do Polski, ale jeszcze będzie dzień w Polsce, takie coś. Więc no, kończymy dzisiaj, bo już przyleciałem, jestem w domu. Będę tu na 2 miesiące, więc będzie fajnie. No i po prostu będę dużo nagrywał, wszystko będę tam, gdzie będę zwiedzał, to będę nagrywał, więc będzie fajnie. Więc no, dajcie subskrypcję i czeka was jeszcze lepsze vlogi, więc pozdrawiam.